No witam Was, kochani, w niedzielny poranek. Pogoda się dzisiaj zapowiada świetna. Mam tylko nadzieję, że nie pogorszy się coś do południa i będę mógł swobodnie sobie wyjść na jakiś spacer później. A póki co delikatne śniadanie z balkonu, po to, żeby sobie posiedzieć trochę na świeżym powietrzu. Do zobaczenia za chwilkę. Chuda jajeczniczka tak naprawdę na mleku, plus trzy kanapki pieczywka ciemnego z moją szyneczką chorizo i sałatami. Zabieram się za jedzenie, żeby to za chwilę nie było wszystko zimne.
No witam, kochani. Z racji tego, że dzisiaj zaplanowałem sobie dużo dłuższy tak naprawdę spacer, dużo dłuższą wycieczkę tak naprawdę, to część będę musiał z niej pokonać tak naprawdę autobusem, więc czekam na autobus i zabiorę Was w to miejsce, o którym nawet niejednokrotnie już Wam wspominałem, więc do zobaczenia niebawem. No i jesteśmy, kochani, na miejscu. Popatrzcie, jakie piękne widoki. Jestem tutaj po to tak naprawdę, żeby sobie dzisiaj trochę pobiegać. Także za chwilę zrzucam kurtkę z siebie i zaczynam taki fajny trening. Taki inny niż do tej pory. To już nie będą takie zwykłe spacery. Mamy tak naprawdę troszkę trasy do pokonania, więc do zobaczenia za chwilę. Chwila rozgrzewki, kochani. Wspinaliśmy się trochę pod górę i zaczynamy tak naprawdę za chwilę trening. Nie ma tak naprawdę dzisiaj obijania. Musimy trochę pobiegać. Jak widzę, spacery nie dają tyle co biegi na pewno, więc dzisiaj damy sobie ostro w kość. Do zobaczenia za chwilę i ja zaczynam biegać. No i kochani, trochę truchtu. Nie ukrywam, że kondycja zmarna. A tak myślałem, że dam radę. Że się tak naprawdę nabiegam. Fuck. Te kilogramy po prostu robią swoje.
Mam nadzieję, że tylko czas pozwoli na to, że niebawem uda się pokonywać większe i bardziej wymagające trasy. Niekoniecznie spacerując, niekoniecznie idąc truchtem, a bardziej wyczynowo i, bie- i biegając. Więc chwilowo sobie spacerujemy szybszym krokiem, a za chwilę powrót do biegania. Ciekawi mnie jedno, jak wy spędzacie dzisiejszy wolny dzień, wolne popołudnie. Pogoda jest piękna, więc nie siedźcie w domach. Wyjdźcie gdzieś na zewnątrz, zaczerpnijcie, zaczerpnijcie świeżego powietrza, poruszajcie się. Jest to tak naprawdę dla nas bardzo wskazane, bo jak dobrze wiemy, wszyscy wellness maniacy, że samo jedzenie nic nie daje tak naprawdę, więc trzeba też się poruszać, żeby zrzucić trochę zbędnych kilogramów, więc do dzieła, kochani. Ja postawiłem wszystko na jedną kartę. Jak widzicie, dużo spaceruję, a dzisiaj dodatkowo jeszcze wybrałem się na te biegi. Fakt, jestem słaby, przyznaję się do tego, ale wiem, że dzięki temu zacząłem trening. Z czasem to zaowocuje, więc kończę trucht, kończę marsz i zaczynam dalej biegać. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby tutaj nie padł w tym lesie. Świetnie. Dajemy sobie większy wycisk, kochani. I kochani, chwila przerwy. Przytulamy się trochę do drzewa, po to, żeby złapać od niego trochę energii. Nie wiem, czy to coś daje tak naprawdę, ale tak mówią ludzie, że przytulanie się do drzew daje nam energii. Nie ukrywam, że dałem sobie dzisiaj trochę w dupę za przeproszeniem, ale tak mega pozytywnie. Jeszcze na pewno trochę pobiegam. Trochę jeszcze szybszego marszu na pewno przede mną i będę się zbierał powoli do domu.
Myślę tak naprawdę jeszcze nad jednym miejscem dzisiaj fajnym dla Was. Jak mi się go tylko uda jakoś zlokalizować, jeśli będzie to bardzo daleko stąd, to udam się tam razem. No to drogę.
A jeżeli komuś z Was wydawałoby się, że chodzenie po lesie to tak naprawdę tylko chodzenie po równych płaszczyznach, to zobaczcie sobie sami, jak fajnie można sobie pospacerować nie tylko zwykłym klasycznym deptakiem, ale zarówno z górki, jak i pod górkę. Kochani, tak naprawdę po dwóch godzinach chodzenia, marszu, jak i, trening, jak i biegania kończę trening na dzisiaj w lesie. Zbieram się powoli na to, żeby wrócić autobusem, jakby nie patrzeć, jest sto dziesięć kilometrów ode mnie. Więc zabiorę Was jeszcze dzisiaj za to w jedno miejsce i z tego miejsca już na pewno będę wracał na nogach, bo tam będzie maksymalnie pięć sześć kilometrów, więc trzymajcie się na razie. Ja zmykam sobie na autobus. Na razie. I tak jak mówiłem, kochani, udało mi się tak naprawdę podjechać kilka przystanków tylko, by skrócić sobie trasę z dziesięciu tak naprawdę do niespełna trzech kilometrów do, do docelowego miejsca, do którego Was tak naprawdę zaraz zabieram. Przede mną więc niespełna trzy kilometry szybkiego marszu i już za chwilę widzimy się w tym miejscu właśnie, do którego planuję się udać i w którym będę. Także do zobaczenia. Kochani, i kładka linowa przed nami. Zawsze chciałem tutaj przyjść i dzisiaj mi się udało, więc idziemy się pobujać.
Świetna atrakcja. Nie tylko dla dzieci, jak widzicie. Nieźle kołysze. Świetnie. Mały Grzesiu się zabawił. I teraz czas na powrót. Więc do zobaczenia. No i kochani, prawie jestem już w domu, więc szybka kolacja jeszcze przed pójściem spać. Montuję filmik, wam wrzucam. Trzymajcie się ciepło. Nie wiem do kiedy, bo od jutra zaczynam pracę. Także do zobaczenia niebawem w takim układzie. Papatki.